Serdecznie witam na panelu Perspektywy globalnej gospodarki. Naszymi gośćmi będą pan Marek Belka, Parlament Europejski, pan Maciej Reluga, Santander Bank Polska, pan Adam Manikowski, Żabka Group, pan Marcin Gadomski, Pekao S A i pan Piotr Arak, VeloBank. Zapraszam. Szanowni Państwo, gdy widzieliśmy się tutaj rok temu na tej scenie w panelu z udziałem Nassima Taleba, padły takie słowa, że nawet jeśli siły geopolityczne będą rozdzierać nasz świat, tym, co nadal będzie trzymać nas razem, będzie handel. Jesteśmy tutaj rok później, jest kilka miesięcy do wyborów w U S A, gdzie szanse na zwycięstwo Donalda Trumpa są niezerowe, a co za tym idzie na powrót jego reprezentanta do spraw handlu Roberta Lighthizera, który właśnie opublikował swój manifest gospodarczy pod bardzo wymownym tytułem No trade is free. Nie ma czegoś takiego jak wolny handel. Jesteśmy tutaj dzisiaj i każdego z panów na sam początek chciałabym poprosić o taką fotografię z lotu ptaka tego, jak widzimy obecną sytuację gospodarczą dzisiaj. W kolejnych rundach zaczniemy, będziemy pogłębiać, co wynika z tych słów, które właśnie powiedziałam. Pan Marek Belka.
Jeżeli mówimy o destabilizacji gospodarki globalnej, to mamy w pierwszej kolejności na myśli destabilizację polityczną. Ale to nie wszystko. Może ważniejsza, bardziej fundamentalna jest destabilizacja sensu stricte ekonomiczna. Spójrzmy na trzy wielkie czy najważniejsze mocarstwa ekonomiczne. W Stanach Zjednoczonych ulega e, właściwie degeneracji ta umowa społeczna, która zawsze trwała i no cóż, ona w ostatnich dziesięcioleciach podtrzymywana jest trochę na zasadzie protez. W efekcie rosną nierówności ekonomiczne, no i potem takie właśnie maszkary powstają polityczne jak Donald Trump. Chiny? Fantastyczny wzrost gospodarczy, paraliż demograficzny, uzależnienie od eksportu, olbrzymie, nieracjonalne oszczędności, uzależnienie gospodarki od sektora nieruchomościowego. W efekcie to jest też kolos na glinianych nogach. I w środku ta biedna Europa, która musi zmienić model biznesowy, bo nie może już dalej liczyć na tani import surowców energii z Rosji i bardzo zyskowny eksport do Chin. W, dłuż, w dłuższej perspektywie to zaczyna się także rysować. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Na początek może taka myśl, że po, po tych szokach, które przeżyliśmy w ostatnich latach, czyli szok pandemiczny, wojna, szok surowcowy, szok inflacyjny, wydaje mi się, że trudno jest o jeden wskaźnik, znalezienie jednego wskaźnika, który by nam pokazywał rzeczywistość, bo, bo gospodarki się transformują i sytuacja jest nawet poprzez różne wskaźniki sugerowana, bym powiedział, dosyć różna w różnych krajach. Natomiast jeśli miałbym wybrać jeden, no to pewnie bym się skupił na rynku pracy i tutaj patrząc na wskaźniki bezrobocia i sytuację na rynku pracy w wielu krajach, można powiedzieć, że sytuacja jest bardzo solidna, nawet biorąc pod uwagę przez co przeszliśmy, zaskakująco dobra. Drugim aspektem, na który chciałem zwrócić uwagę, to jest jednak dywergencja, znaczy inna sytuacja gospodarcza w U S A, a inna w Europie. I też jest ciekawe, że my dzisiaj patrzymy z lotu ptaka na, na, na tą gospodarkę globalną, ale gdybyśmy patrzyli rok temu, no tak by zastanawiam się, na ile te oczekiwania są zbieżne z tym, znaczy rzeczywistość na ile jest zbieżna z tymi oczekiwaniami sprzed jakiegoś czasu, bo pamiętamy wszyscy te dyskusje o U S A, czy tam będzie soft landing, czy tam będzie hard landing. W sumie się okazuje, że jest no landing i sytuacja jest bardzo solidna. Z kolei w Europie mamy, mamy słabość, w szczególności u naszego głównego partnera handlowego, czyli Niemiec, gdzie wydaje mi się, że najważniejsze jest pytanie, i to się okaże pewnie za, za parę lat, czy słabości gospodarki niemieckiej wynikają z momentu cyklu, czy one są cykliczne, czy raczej one są strukturalne i to też ma inne konsekwencje dla całej Europy, Europy i dla nas. W tym kontekście, jeśli ktoś był na dzisiejszym pierwszym wystąpieniu w sali, w sali głównej, no to te perspektywy gospodarki niemieckiej raczej się nie rysowały w różowych barwach. No i oczywiście debata, inflacja, stopy procentowe, ale to może na później, bo czas szybko leci, a oddałbym głos może innym. Dziękuję.
Witam wszystkich. Wspomniała Pani o Nassimie Talebie, który mówił o czarnych łabędziach. I rzeczywiście jesteśmy w sytuacji bez precedensu, ponieważ w ciągu ostatnich kilku lat świat zetknął się z dwoma takimi czarnymi łabędziami, czyli wydarzeniami, które zmieniają świat, zmieniają rynki globalne.
a mianowicie COVID i oczywiście wojna w Ukrainie, które wpłynęły nie tylko na wzrost cen energii, tak, ale też COVID wpłynął na recesję w wielu gospodarkach, wzrosty cen surowców, a także wojna na Ukrainie wpłynęła na duże zawirowania w handlu, w handlu międzynarodowym. I to powoduje tą sytuację, w której teraz jesteśmy. Jak ja to widzę, te wskaźniki i te informacje, które są kluczowe, to to, że na przykład kończy się era taniego pieniądza. Tak? Po bardzo luźnej polityce monetarnej wielu banków centralnych mamy teraz bardzo zaostrzoną politykę monetarną, co wpływa oczywiście na gospodarki i na przykład ceny nieruchomości. Mamy załamanie wzrostu Chin. W tym roku Chiny planują osiągnąć pięć procent wzrostu P K B, ale nie wiadomo, czy będzie to, czy będzie to możliwe, co też będzie miało skutki dla globalnej gospodarki. Co ciekawe, wielkie, duże, rozwinięte gospodarki zaczynają się borykać z chorobą japońską, czyli taki mają letargiczny wzrost, tak jak Japonia od początku lat dziewięćdziesiątych z powodu właśnie starzejącego się społeczeństwa i spada-, spadającej, spadającej produktywności. Także do tego mamy rewolucję, można powiedzieć drugą rewolucję przemysłową, nową rewolucję przemysłową związaną z zieloną energią i implementacją całej strategii E S G, która może spowodować, że niektóre kraje, które teraz nie są na topie, nie są potęgą, ten paradygmat się zmieni dzięki temu, że już inwestują w zieloną energię. Ale podsumowując, uważam, że nie grozi nam widmo globalnej recesji. Rzeczywiście jest spowolnienie wzrostu, ale mimo spotkania się z dwoma czarnymi łabędziami globalnej recesji nie widzę.
Dziękuję. To tak jak przedmówcy, cała gospodarka światowa jest przytłumiona. Wszystkie główne regiony świata rozwijają się poniżej swojego potencjału. Z perspektywy Polski najinter-, najbardziej interesująca jest sytuacja w Europie, która no jest w ogóle przed takim strategicznym dylematem, wyzwania, wyzwania demograficzne, nie nadąża za rewolucją technologiczną, nie mamy żadnych czempionów w obszarze nowych technologii i I T. Zachowuje się też w stosunku do Stanów bardzo asekuracyjnie. Poziom oszczędności w Europie rośnie. Jest duża górka pieniędzy w, w portfelach prywatnych, które, której Europejczycy no niezbyt chcą wydawać, obawiając się o przyszłość. Z perspektywy banków oczywiście obserwujemy przede wszystkim popyt na kredyt. Kredyt inwestycyjny jest płaski, co wynika z wysokich stóp procentowych, z też takiej niepewności inwestycyjnej. Jeżeli chodzi o konsumpcję, kredyty konsumpcyjne, jeżeli spojrzymy na Polskę, co też jest dobrym obrazem chyba szerszego obrazka, to konsumpcja nie jest najgorsza, co wynika z tego, co tutaj Maciej już mówił, że, że zatrudnienie jest wysokie, więc biorąc pod uwagę całe okoliczności, to powolny wzrost, ale, ale z drugiej strony właśnie wysokie zatrudnienie, dość w całej tej sytuacji dobry sentyment przedsiębiorców.
Dużo zostało powiedziane. Ja może zwrócę uwagę na to, że samo pytanie związane z globalizacją i jej perturbacjami jest dosyć stare, bo my mniej więcej osiągnęliśmy ten szczyt globalizacji tak w dwa tysiące ósmym roku i od tego czasu raczej globalizacja nie postępowała w rozumieniu przynajmniej wielkości eksportu w relacji do globalnego P K B. My już po prostu więcej ze sobą bardziej nie handlujemy w relacji do przynajmniej potencjału gospodarczego. To też powodowało to, że Chiny musiały się przestawić na wzrost wewnętrzny, finansowanie inwestycji infrastrukturalnych, et cetera, et cetera. Już po prostu więcej tych produktów pewnie pochodzenia, nie wiem, chińskiego, plastikowego, które nawet gdzieś tutaj na sali albo na nas samych się znajdują, no, no nie da rady, żebyśmy kupili. I to jest coś, co już miało miejsce. Potem samo przyjście Trumpa do Białego Domu nic nie zmienia. Jakby polityka handlowa, międzynarodowa administracji Bidena i demokratyczna jest dokładnie taka sama, jest ładniejsza, bardziej wyrafinowana, mniej, mniej głośna. Natomiast jeżeli chodzi o same decyzje, nawet wczoraj zapowiedziane o tym, że wprowadzane są cła wynoszące sto procent na samochody elektryczne pochodzące z Chin i szereg innych produktów związanych z odnawialnymi źródłami energii, pokazuje, że to nic się nie zmieniło. I te decyzje i cła, które zostały wprowadzone za Trumpa, przecież nie zostały wycofane. One były cały czas i funkcjonowały i były kością niezgody między administracją Xi Jinpinga i, i Joe Bidena. No i w zasadzie to jest taki konstans i w ostatnich latach raczej dużo się nie zmieniło, a to, z czym będziemy i mamy do czynienia, także patrząc na taki kraj jak Polska, to jest raczej regionalizacja handlu, większe skupienie się na głównych partnerach w ramach danego obszaru i budowanie takiej strategii ograniczania ryzyka handlowego, czyli mamy jednego partnera plus jeden, mamy backup, jakąś firmę, jakiś kraj na innej szerokości geograficznej, który nam jest w stanie w tym samym czasie za podobne pieniądze, niekoniecznie mniejsze, a często większe, dostarczyć podobne produkty. Po to, żeby w sytuacji, w której ktoś ostrzela rakietami płynący tankowiec, to żebyśmy byli w stanie inną drogą dostarczyć nasze produkty na rynek docelowy. I to, to cały czas się dzieje i ten, ta, ta regionalizacja handlu, brak postępu w globalizacji po prostu jest takim konstans. My musimy przyjść z tym do porządku dziennego, a w perspektywie Polski po prostu to wykorzystać dla nas.
Tylko dopytam moich przedmówców. Państwo się zgadzają, że dojście do władzy Donalda Trumpa nic nie zmienia ani sensu largo w sensie globalnej gospodarki, ani sensu stricto dla nas? Mają Państwo jakąś opinię?
No, rzeczą oczywistą jest to, że polska gospodarka jest częścią gospodarki europejskiej. Tak naprawdę o tej regionalizacji my mówimy dopiero ostatnio. <laughs> W gruncie rzeczy myśmy już nasz handel zregionalizowali dawno, dawno temu. Wolumeny handlowe z krajami pozaeuropejskimi, nawet z Chinami, czy z Rosją, czy ze Stanami Zjednoczonymi, to jest drobny ułamek tego, czym handlujemy, jak handlujemy, jak intensywnie handlujemy w ramach wewnątrz Europy. Natomiast dla nas problemem jest to, o czym już wspomniałem w tej pierwszej wypowiedzi, że model biznesowy europejski, a szczególnie tej Europy Północnej, staje pod znakiem zapytania. Tania energia i surowce z Rosji, wiadome. Handel z Chinami, eksport do Chin także zaczyna być, powiedzmy sobie, pod znakiem zapytania. Więc cóż, takie kraje jak Skandynawia, Niemcy, Francja muszą zmienić model biznesowy. Na jaki? No, najbardziej oczywiste to jest <clears throat> wysokie technologie. No, ale żeby wysokie technologie, to trzeba mieć wielkie finansowanie i kultura ryzyka. No, a z tym jest w Europie trochę gorzej.
Jeśli mówimy o zmianie, to wszystko tak naprawdę zależy od horyzontu czasowego. I tutaj, ponieważ siedzi obok mnie pan Marek Belka, może pan jest najlepszym adresatem tego pytania, bo pana biografia idzie wzdłuż historii całego polskiego kapitalizmu. Gdyby pa, gdy był pan pierwszy raz ministrem finansów, na przykład żyliśmy w świecie, w którym banki centralne nie miały zbyt dużo rezerw fizycznych. Dzisiaj przy tych napięciach geopolitycznych jest to nie do pomyślenia, żeby trzymać walutę, a co dopiero obligacje swojego wroga, co widzimy właśnie w tym pędzie po złoto. Więc chciałabym pana poprosić taki um, perspektywę z lotu ptaka historycznych zmian, to znaczy co dedolaryzacja gospodarki mówi nam o obecnym momencie historycznym, w którym jesteśmy.
Po pierwsze, jak mówimy, czy myślimy o dedolaryzacji, to pewno myślimy o agresji, że tak powiem, Chin i o wielkim wzroście wolumenu handlu w juanach. No ale jak patrzymy na strukturę rezerw walutowych, to juan i, e, znaczy juan mniej znaczy niż dolar kanadyjski i dolar australijski. To tak, tak długo jak Chiny będą używać swojej waluty dla wewnętrznych celów gospodarczych, tak długo juan nie będzie walutą światową. A co do złota? No cóż, fajnie, żeśmy kupili trochę złota, no ale jak żartobliwie mówiąc, wejdziemy do euro i to złoto co? Zostanie nam po prostu i będziemy się musieli zajmować głównie chyba tylko proście no, stawianiem strażników wokół tego.
Mhm.
Bo to złoto nam na nic nie będzie potrzebne.
Tak, czy pan Manikowski się zgadza, bo ma pan duże doświadczenie na rynku chińskim. Jakie pan widzi po pierwsze duże trendy w handlu, a po drugie, czy zgadza się pan z przedmówcą, jeśli chodzi o...
Tutaj zgoda w ogóle, no Chiny też widzimy coraz bardziej się zamykają, tak? To też jest ryzyko, jak rozmawiamy Biden czy Trump, jednak obydwoje są z różnych obozów politycznych, mają różne filozofie troszeczkę i też jest ryzyko, że w przypadku wygranej Trumpa Stany Zjednoczone jeszcze bardziej będą zamknięte i to z punktu widzenia gospodarki, to z punktu widzenia takiej obronności, jeśli chodzi o wspieranie w innych, innych, innych regionów. Jeśli chodzi o Chiny, tak rzeczywiście tam jakiś czas temu pracowałem. Ja akurat wtedy pracowałem w Chinach, kiedy były bardzo otwarte i się otwierały, bardzo internacjonalizowały, dużo biznesu przyciągały, miały dwucyfrowy wzrost P K B, także można powiedzieć, że to był zupełnie inny świat.
Mhm.
Teraz widać, już nawet mniej osób podróżuje turystycznie do Chin, tak, ponieważ są bardzo zamknięte i bardzo na to też wpłynął COVID i strategia, jaką Chiny przyjęły, żeby walczyć, żeby walczyć z kowidem.
Tak.
Także to też widać, ale pyta się pani też o trendy, tak, w handlu.
Tak, tak, tak. Bo wiemy, że ma pan doświadczenie od Kanady przez Europę po Chiny. Jakie pan widzi główne trendy handlowe?
Tak, to, to co było widać mocno jako trendy takie globalne, ale w Ameryce Północnej, a które teraz widać też i w Europie, o których się mówiło wcześniej, teraz się dużo mocniej mówi, bo trendy to jest coś, co jest w czasie, także nie ma jakby super nowych trendów, tylko trendy, które były wcześniej znane, są bardziej, są bardziej ważne. To między innymi demand driven trade, czyli handel skupiający się na popycie i on niesie ze sobą kilka implikacji i powoduje, że biznesy i organizacje, które rzeczywiście chcą w sposób konkurencyjny funkcjonować na rynku, muszą jeszcze większą uwagę przyłożyć do tego, w jaki sposób identyfikują popyt swoich klientów indywidualnych czy biznesowych. A dzieje się to między innymi dzięki temu, że już są narzędzia i coraz więcej firm to wykorzystuje do analizy danych rzeczywistych, danych rynkowych, które pozwalają lepiej zidentyfikować, zidentyfikować popyt. Widzimy, że wiele organizacji w związku z tym trendem zmienia swoje łańcuchy dostaw. Muszą być one bardziej elastyczne i bardziej efektywne i to pozwala zaspokoić zmieniający się popyt klientów indywidualnych i biznesowych. Ale też widzimy duży trend związany z tym głównym trendem, o którym mówię, jeśli chodzi o integrację technologii. Dużo mówimy o A I, big data, machine learning, robotyzacji i organizacje, które są w stanie umiejętnie zintegrować to w swój model biznesowy, zyskują przewagi konkurencyjne dzięki temu, że nie tylko rozpoznają lepiej w sposób chirurgiczny popyt swoich klientów, ale są w stanie odpowiednio go przewidywać i dzięki elastyczności, którą mają, dostosowywać się do, do tej zmiany. I wiem, że nie mamy dużo czasu. Ostatni trend, który jest bardzo mocny. Dużo się mówiło wcześniej o omnikanałowości, multikanałowości. Teraz się mówi raczej o handlu hybrydowym.
Czyli połączeniu i offline'u, i, i kanału online'owego, i dodatkowo wszystkich narzędzi, które wspierają te dwa kanały. Także handel hybrydowy jest też bardzo ciekawym trendem, który jest bardzo trudny do implementacji, ale też są organizacje, które robią to z sukcesem i są obecni w różnych kanałach przy wykorzystaniu tej technologii i dzięki temu zyskują bardzo mocne przewagi konkurencyjne.
Dzięki. Ostatnie sześć minut chciałabym poświęcić na to, dokąd zmierzamy. I chciałabym zacząć od pana Macieja Relugi, ponieważ jedną z rzeczy, którą pan robi, jest przewidywanie trendów skrajnych, scenariuszy skrajnych. Chciałabym pana poprosić o zarysowanie nam dwóch scenariuszy skrajnych.
<laughs> Kiedy po dziesiątej dzisiaj pierwszy gość wchodził na scenę, puszczono muzykę R E M It's the End of the World. To to jest scenariusz pesymistyczny. Natomiast bym przypomniał, że Mike Stipe, jak śpiewa refren w tej piosence po raz kolejny pod sam koniec piosenki, to śpiewa It's the, it's the end of the world as we know it and I feel fine. I to jest scenariusz optymistyczny. Ja zacząłem ostatnio książkę World on the Brink, Świat na krawędzi, która zaczyna się prologiem, historią trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego ósmego, inwazją Chin na Tajwan. No to tak jakby geopolityczne skutki, ekonomiczne później tego w postaci złamania łańcuchów dostaw i konsekwencji ekonomicznych dla całego świata. Jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jakie były, ale znowu ta książka ma podtytuł Jak Stany mogą sobie poradzić z Chinami w walce w tej batalii roku dwa tysiące, wieku dwudziestego pierwszego. Więc jakby jest sposób na wyjście z tej sytuacji. Pomijając wątki geopolityczne, no to scenariusz ekonomiczny negatywny jest taki, że rzeczywiście problemy niektórych gospodarek są strukturalne, a nie cykliczne, że zmniejszenie wpływu dynamiki produktywności na wzrost globalny jest trwałe, że z inflacją sobie nie poradziliśmy jeszcze na dobre, przez co stopy pozostaną wysokie i przy słabym wzroście, wysokich stopach to może oznaczać powrót do kryzysów zadłużenia. No i to jest jakby scenariusz ekonomiczny taki negatywny, a pozytywny, nawiązując do tego, co mówił przedmówca o trendach technologicznych A I, to jest wyjście, to jest sposób na to, aby wzrost produktywności, niezależnie od tego, że, że demografia jest niekorzystna, żeby on przyniósł nam przyspieszenie wzrostu gospodarczego. No i może się jednak okaże, że ta inflacja będzie zakotwiczona blisko celów, stopy zjadą na poziomy bardziej naturalne i przez to wjedziemy w, w znowu w normalny cykl gospodarczy i będą górki, dołki, jak to zwykle jest, no ale nie będziemy mieli do czynienia z takimi szokami, jak w ciągu ostatnich paru lat. To jest, myślę, scenariusz optymistyczny.
Super. Są globalne szoki, co one oznaczają dla nas? Chciałabym zapytać pana Marcina Gadomskiego, jako że jest pan wiceprezesem banku znanego z kredytowania ekspansji polskich przedsiębiorstw za granicą. Wiem też, że P K O ma duże ambicje, jeśli chodzi o transformację energetyczną. Chciałabym zapytać, jak Polska się może odnaleźć w tym globalnym porządku, jakie mamy szanse i też Zobaczyłam w pana biografii, że ma pan duże doświadczenie w zarządzaniu ryzykami, więc chciałabym, żeby pan też wykorzystał to doświadczenie w odpowiedzi na pytanie.
<clears throat> Dziękuję. Przede wszystkim problemem polskiej gospodarki jest to, i to się nie zmienia od iluś lat, że przede wszystkim jesteśmy głównie montownią i podwykonawcami. Nie mamy własnych marek, nie mamy dużo myśli technologicznej w takim znaczeniu en masse. I, i, te, wyzwa- i te wyzwanie pozostaje. Natomiast jeżeli chcemy szukać szans dla siebie, no to oczywiście powinniśmy je szukać w takich głównych trendach, które już tutaj sobie powiedzieliśmy. Padło, padło regionalizacja. Mamy przykład inwestycji Intela w Polsce. Są takie produkty, które, z których Europa silnie korzysta, a są wykonywane ca-, cały czas w Azji. To są na przykład, nie wiem, substancje, cały farmaceutyczny przemysł mocno polega na Azji. Natomiast tutaj od razu takie zastrzeżenie, że my dużo o tym mówimy, ale tak naprawdę Europa niedużo robi w tym kierunku. Jeżeli jesteśmy częścią tej Europy, to tak naprawdę właśnie już od Trumpa Stany weszły na jakąś wojnę handlową z, z Chinami. O tyle wymiana handlowa Francja, Niemcy, Chiny cały czas się pogłębia, ogólnie Bliski Wschód, tak? Więc jakby to jest dobre hasło, ale póki co tego, tego nie widać. Inne trendy to jest no, chociażby transformacja klimatyczna. I tutaj, nie wiem, czy, czy Państwo wiedzą, ale ponad pięćdziesiąt procent technologii, które są potrzebne, abyśmy mieli właśnie niskoemisyjną gospodarkę, jeszcze nie zostało wymyślonych. Więc na, na pewno jest to taki obszar, gdzie, gdzie można szukać swoich szans. Polska jest bardzo silna w akumulatorach i bateriach. Potrzebne są dużo bardziej zaawansowane te urządzenia. Jest cały, tutaj mamy mało czasu, ale zakres technologii, gdzie, gdzie, gdzie właśnie to występuje. No i kolejny obszar to jest bezpieczeństwo. Ale mówię tutaj o takich aspektach niszowych być może. Jako Bank Pekao też finansujemy firmy, które na przykład bardzo dobrze się odnajdują, odnajdują zarówno w urządzeniach, jak i różnych te-, technologiach sterowania czy wykrywania dronów. Więc jakby jest cały obszar też, też w tym obszarze bezpieczeństwa, czy choćby cyberbezpieczeństwo, które też bardzo mocno im-, importujemy z Azji, gdzie na pewno w tym świecie europejskim będzie na to popyt. I już może na tym zakończę, <laughs> żeby dać szansę kolejnym panelistom.
Piotrze, wydałeś ostatnio książkę Pandenomia, gdzie mówisz, gdzie krytykujesz taki dyskurs neoliberalnej, umatematycznionej ekonomii, która oferuje uniwersalne rozwiązania na wszystkie problemy, więc chciałabym, żebyś zaproponował lokalną definicję naszych problemów i ich lokalne rozwiązanie.
Znaczy umatematycznionej to bym nie powiedział, bo akurat ta matematyka jest dosyć obiektywna i wszelkie modele, które z tego wynikają. Gorzej jak się założenia.
Jeśli zasysa empiryczne dane, co nie zawsze ma zastosowane.
Tak, tak, więc tu, tu aż tak daleko bym nie, nie poszedł. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię prób rozwiązywania no to problemów, które mają charakter lokalny i to chodziło jakby w kontekście pandemii o poszukiwanie rozwiązań dla tak dużego kryzysu przez decentralizację i tego, żebyśmy szukali ich na poziomie mniejszym i niższym, bo czasem w sytuacjach kryzysowych to ma większy sens. Natomiast wydaje mi się, że bardzo wiele problemów, które mamy dzisiaj, tak, znaczy pamiętam, jak akurat tą książkę pisałem przed rozpoczęciem się rosyjskiej agresji na Ukrainie, jest bardzo wiele problemów, które będą miały charakter międzynarodowy. Wie, wiele kwestii związanych właśnie z dyskusją o handlu międzynarodowym będzie dotyczyła tego, czemu my ze Stanami Zjednoczonymi jako Unia Europejska nie mamy umowy o wolnym handlu. Czemu my jako Unia Europejska nie mamy umowy o wolnym handlu z Indiami na przykład, która jakby spróbowano znowu od, rozpocząć negocjacje tego procesu e, i tego, żebyśmy mogli z Indiami częściej i więcej handlować, traktując je jako nasz backup w wielu obszarach, e, które, które Indie mają e, potencjał, by być. Więc akurat pewnie w przypadku niektórych kryzysów te rozwiązania lokalne istnieją. W przypadku problemów, które dzisiaj się zmierzamy, też jako Unia Europejska, która w relacji do globalnego P K B jest coraz mniejsza.
Mhm.
Z każdym rokiem my znaczymy mniej jako cały kontynent gospodarczo. W związku z tym tak naprawdę z perspektywy właśnie takiego gracza jak Chiny, jak Stany Zjednoczone, Stany Zjednoczone, które się znacznie szybciej rozwijają, no to nasz kontynent jest takim skansenem trochę, jeżeli chodzi o dyskusję na niektóre tematy i nie do końca zawsze traktowanym poważnie z perspektywy gospodarczej, bo za dziesięć lat no będziemy pewnie trochę mniej w tej układance globalnej ważyć.
Mhm.
To też taka rzecz, którą sobie trzeba wziąć świadomość, nie tylko my jako kraj.
Mhm.
Polska akurat będzie w Unii Europejskiej więcej ważyła, ale my jako Unia Europejska, jako całość, no mniej.
Mhm. Mhm. Czyli ekspansja poza Unią Europejską. Bardzo Państwu dziękuję. Moimi gośćmi byli pan Marek Belka, Parlament Europejski, pan Maciej Reluga, Santander Bank Polska, pan Adam Manikowski, Żabka Group, Marci-, pan Marcin Gadomski, Pekao S A, pan Piotr Arak, VeloBank.